Przyjaciele. A więc idziecie przez pole kukurydzy, tak?
Właśnie, ale wysoka ta kukurydza.
A nie chcielibyśmy zabłądzić.
Nie bójcie się. Idźcie ścieżką z niebieskich kamieni, a na pewno nie zabłądzicie.
Blu, blu, blu. Dobrze, pójdziemy po niebieskich kamieniach.
A, tylko nie idźcie ścieżką z czerwonych kamieni, bo na niej pełno złych czerwonych mrówek.
Uuu.
Idźcie ścieżką z niebieskich kamieni, a przedostaniecie się na drugą stronę.
Thank you. Dobra, Butku, to idziemy.
Doro, nie widziałeś, gdzie zniknął nasz ptaszek? Mały ptaszku, zaczekaj!
Baby bird, wait!
La, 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 la. Pomocy! Ratunku! <gasps> Och nie! Złe czerwone mrówki atakują małego ptaszka!
A to mój przyjaciel, Tutuś Wiewiórka. Znajdźcie tu.